Jestem na ulicy Damrota w Katowicach. Będę jechał w prawo w ulicę Warszawską. Zwracam tutaj uwagę na strzałkę warunkową, przed którą muszę się oczywiście zatrzymać. Upewniam się, że można jechać dalej i po zatrzymaniu kontynuuję jazdę. Upewniamy się, że tutaj pieszy nie ma zielonego. Raczej nie ma, bo realizowany jest lewoskręt z Warszawskiej, ale mam obowiązek się tego upewnić, bo y, stojąc przed strzałką warunkową takiej widoczności nie mam, aby móc również ten fakt sobie ocenić.